Dzień dobry, z tej strony Orcia. Witam się z Wami na moim kanale w kolejnym vlogu. Cudowny widok obudził mnie za oknem. Ja już Wam pokazuję, co się dzieje na dworku. No, coraz więcej śniegu. Robi się biało. Dawno nie było tak, że święta były i u nas tutaj w Warszawie w białe. Mega fajne, cieszę się. A tu dostałam od mamy różyczki. Nie wiem, czy ja już je Wam pokazywałam, czy nie. To są mamine, to są moje. A tu moja bazylka. Dzisiaj mam zebranie w pracy. Na szczęście online, ale z kamerkami, więc trzeba ogarnąć mordkę jakoś, troszeczkę chociaż. E, więc ja Wam tego czasu, w którym gdzieś tam się będę pucować, oszczędzę, żebyście nie musieli się nudzić w tym czasie na filmie. A więc za chwilę zobaczymy ogarniętą Orcię. Muszę się przyznać, że strasznie jara mnie w tym roku śnieg. Gotowa? Jak wyszło? Cienie to nic innego jak ta paletka mała z kalendarza adwentowego i bardzo są ładne. Wydaje mi się, że podkreślają urodę. Chyba oczy fajnie w tym makijażu wyglądają. Dajcie znać, co sądzicie. A teraz idziemy do kuchni, ponieważ do zebrania mam jeszcze piętnaście minut, więc to jest ten czas, w którym <laughs> idę gotować pierogi. Idziemy. Tu są Państwo pierogowie. I tu są Państwo pierogowie. Będziemy je gotować. Po ugotowaniu, wystudzeniu mrozimy i odsmażamy na Wigilię. Co słychać?
Już mam dosyć pierogów.
Czemu?
Jakbyś ty lepiła ich od godziny ósmej, to byś miała dosyć.
No. No niestety mnie dzisiaj robota dopadła, więc chyba pierwszy raz od bardzo dawna tak sama samiusieńka robisz pierogi.
Tak, tak, tak.
Zawsze ci pomagam, nie gadaj, a, czy, a to ci...
Tak, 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 tak.
Nie.
Jak to nie pomagasz mi?
Pomagam, ale mówisz to z, z kpiną i śmiechem na twarzy.
No to mówię, tak, tak, tak. <laughs> Żeby to tak zabrzmiało.
No ale...
Pewnie, że mi pomaga. Czy ja muszę wszystko mówić tak, Basiu, tak, tak. Tak, tak, tak się mówi.
Dobrze, niech będzie. Tak, tak, tak. Wracamy do Państwa pierogów. E, dzisiaj mama mnie obudziła z płaczem, że chyba muszę iść kupić pierogi, bo niedobre wyszły. Próbuję jednego. Nie wiem, gdzie tu niedobroć. Próbuję drugiego. Czuję nawet, że smaczne. Przy trzecim stwierdziłam, że są pyszne. Mama jest do nich tym razem <laughs> bardzo źle nastawiona. A, ale wyszły super. Na Wigilię będą. I nie tylko. Spokojnie.
I to są bez mięska w grzybkach. Można jeść na Wigilię.
Bez protein.
Tak.
Nie protein, białka.
Białka w grzybkach.
Białka. No. No dobra. Skończę zebranie i będę gotowała. W sumie teraz mogłabym trochę pogotować, bo mam trochę czasu.
Ale nie, wiesz co, bo to...
Trzeba wszystkie na raz i mieć z głowy.
Tak, tak, że, bo tak to się taki bałagan zrobi.
No to dopiero po zebraniu.
A ile ja mam?
Patrzcie, jaka przykrość mi się przytrafiła. Paletka mi spadła z półki i... Kabum! Podobno można to zreperować alkoholem. Zaraz sprawdzimy, czy faktycznie tak jest. No dobra, zobaczymy. Zostawiam to do jutra i będę oczyszczała dalej, jak wyschnie alkohol. Jabłka już umyta. Skończyłam e, e, pracę na dziś w pracy, chciałam powiedzieć. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, moi drodzy, bo nie wyszło. Zapatrzyłam się, zamyśliłam i wyszło jak wyszło. Chciałam powiedzieć, że jabłka już zmyta, to oznacza, że praca skończona. Miałam dzisiaj zebranie zarządu. Miałam dzisiaj po prostu zebranie zarządu, był tylko prezes. Fajnie się w pracy układa. Powiększymy zespół o jedną osobę na ten moment. To chyba dobrze. Dobrze mi się współpracuje z osobą, która jest w moim zespole. Teraz będziemy mieć jeszcze jedną dodatkową, więc mam nadzieję, że również będę całkiem sympatyczną szefową. Eee, dobra, co dalej? Eee, przed chwilą miałam live'a w pracy. Powiem Wam, że wyszłam z obiegu, tak jak tutaj na YouTubie bardzo często live'owałam. Byłam w takim... Mm, szukam słowa.
Rytmie, o, rytmie live'owym, że to nie było dla mnie nic stresującego ani onieśmielającego. Tak jak odpaliłam, to było mm, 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 stresowanko, ale dosyć szybko przeszło, poszło. Po godzinie było całkiem spoko i uważam, że dobrze na nim wypadłam. Przekazałam najważniejsze informacje i zrobiłam to w sposób zwięzły i merytoryczny, a jak dla mnie to nie jest to łatwe zadanie. Udało się, poszło całkiem spoko i mogłam się umyć. Widzę, że chyba jeszcze muszę te oczy podomywać. W ogóle ja mam tak duży problem z domywaniem makijażu oczu. Używam już tego, wiecie, płynu dwufazowego z olejkami, ale dalej to nie wygląda tak, jak powinno. Cera się dosyć łatwo zmywa, szczególnie tymi piankami. A, a oczy? Masakra. Dalsze przygotowania do świąt. Do pierwszego czy drugiego dnia, nie pamiętam. Ale robią się kluseczki śląskie i będą do polędwicy z grzybami.
Tak. A jak się robi kluseczki śląskie, to z boku musi być kawusia, o tutaj. Tutaj, żeby popijać.
No, nużąca robota, nie ma co.
No na pewno nie tak jak pierogi. Zobacz, jak szybko zrobiłam już tyle.
A to tylko tyle będzie? A nie, tam są jeszcze.
Nie starczy. Co jeszcze?
No w sumie to jest nas tylko czwórka, więc
I co jeszcze chcesz na obiadowego?
z takich rzeczy do zrobienia chyba nic.
Tak.
Tak jak tam rozpisałyśmy, trzymamy się planu.
No dobrze, ale tam pyzów nie było.
Nie, o pyzach później rozmawiałyśmy, że na śniadanie z podsmażonymi tymi, <clears throat> przepraszam, mięsem z rosołu można byłoby zjeść.
No właśnie. A chodź zrobimy pyzy.
To zrobimy pyzy.
Yy, co dzisiaj jest?
Środa. To w przyszłym tygodniu chyba. Bo pyzy to mrożą. Chociaż mrożą pyzy.
No jak nie, wszystko się mrozi. Yy, pyzy, ale z mięskiem.
A, w środku.
Takie swojskie.
Dobra, możemy zrobić. Ja w przyszłym tygodniu już powinnam mieć trochę mniej roboty niż teraz, bo ten tydzień jest taki sonny dla mnie.
Niedużo też.
To będę już bardziej aktywna w kuchni.
A ja bym zrobiła chętnie pyzów.
No to zrobimy. Dawno nie robiłyśmy, a słuchaj,
Mamy ziemniaki. Nie wiem, czy one są dobre na ziemniaki. O, na pyzy.
na pyzy.
Bo nie bardzo się znam, które...
U nas mistrzem pyzów była e, babcia Basia, czyli e, ojca babcia, e, matka. I przyznamy, że te pyzy były tak genialne, ale no to kwestia dobrych składników.
Aż wcale...
Przyszła paczka z Karko, trochę niespodziewana. Wiszę im jeszcze jeden film zmierzymy. Kira strasznie nie lubi, jak odpakowywujemy kartony. Nie lubi tego za, y, odgłosu kartonu.
A co ona lubi?
Jak ją miziam.
A, lubi.
Ale to jest ciekawe, bo jak dostaję paczki z jej jedzonkiem, to wie, że ma czekać cierpliwie. Ojej.
Kira, ale będziesz miała co gryźć. Chodź, muszkę ci założymy. Ale jak pod kol... <laughs> Poczekaj. To chyba na głowę kokardkę, bo dziewczynce to... <laughs>
Dziewczyny, proszę się nie bawić moimi prezentami gwiazdkowymi od Karko.
Ale zobacz, Kira, spójrz się tam, gdzie Basia jest. <laughs> Zobaczymy, jak jej pasuje do łebka.
No, zirytowała się, już jej nie dokuczaj.
A guzik, a guzik, ciuchy.
<laughs> Oddaj.
No, mówiłam.
Ja nie mam pojęcia. To jest duża niespodzianka.
O Boże, czy ludzie nie mogą? Jakie to ładne. To są stropionki.
Mamo, tutaj ludzie czekają, aż pokażesz, co przyszło.
Zaraz. Ja jestem też ciekawa, ja jak dziecko. Książeczka, zobaczymy.
Whisky and... co?
A to nic.
Jazz.
Piękny kalendarz.
Naturalna świeca zapachowa, poczekaj.
Ale zobacz, Basia, jaki piękny kalendarz.
No zaraz, zaraz, po kolei.
Czekaj, ja, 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 ja.
Przepraszam. Dobrze, to pokażę może kalendarz. O, jaki fajny.
No mówię.
Karko, bardzo dziękuję. Obiecuję, że nadrobię z filmem, którego jeszcze nie, nie wrzuciłam. Wiem, że mam nadrobić. Whisky and Jazz. Ciekawa jestem, jaki to będzie.
Jakie whisky.
Whisky and Jazz, tak się zapach nazywa.
No i dostałam ja świeczuszkę.
Ty nie lubisz świeczuszek.
Lubię.
Jak stoją niezapalone. A ja akurat swoją ostatnią wy...
Nie, wiesz, nie lu-
Pokaż tą świeczkę.
<laughs> Wiesz czym? Ja lubię bez... nie w pojemnikach. Do jagody na las, do lasu kubek będę miała.
Nie. O, bardzo przyjemny zapach.
O, jeszcze coś. Jeszcze coś. O, jaki śliczny.
Znowu pierniczki na choinkę. Pokaż. Wiesz, w zeszłym roku również miałam z Karko pierniki na choinkę. Tak pachniały na naszej choince.
Jeszcze coś. Ciasteczka.
To są ozdoby choinkowe. Jeszcze raz bardzo dziękuję. To bardzo miłe. Oczywiście z panią mamą się podzielę.
Już kolejny dzień z rzędu.
Godne cię.
Eee... O, nie myślałam, że brudna jestem, ale nie jestem na szczęście.
Przypominasz mi starego druha.
I trochę jestem zmęczona pracą. Szaleństwo. Sama sobie myślałam, co trzeba zrobić, bo trzeba zrobić milion rzeczy. Mam jakiś taki natłok i gonitwę myśli, jeżeli chodzi o kwestie rozwojowe portalu. Teraz szukam dwóch nowych pracowników.
Żałuję, że nie mogę cofnąć się w czasie.
Z czego jednego już znalazłam, drugiego szukamy. Szukamy kogoś do TikToka do prowadzenia. Jeżeli może ktoś z Was zna się na temacie, jeżeli robi swojego TikToka i daje radę, to zachęcam do kontaktu. Poszukujemy kogoś. Płacimy złotem i książkami. No dobrze, ale tak jak mówiłam, bardzo mocno mój mózg zaczął trybić, jeżeli chodzi o kwestie rozwojowo-zawodowe.
Się uleczyć?
Nie dla mnie, tylko dla naszej firmy.
Gdzie
I w związku z tym, że mój mózg trybi, a jesteśmy bardzo małym zespołem, no to muszę wszystko zrobić sama. I w związku z tym, że muszę wszystko zrobić sama, to robię to bardzo dużo i zauważyłam, że gdzieś zatraciłam taką higienę życia osobistego i zawodowego. Zatarła się granica, kiedy pracuję, a kiedy e, nie pracuję, bo jak nie pracuję, to idę już spać. Oczywiście, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotno-ruchowe, to jest spoko, ponieważ mam Kirę e, i Kira przynajmniej pięć razy dziennie po pół godziny musi być na dworku i to musi mieć taką przebieżkę bardzo intensywną.
Mam siłę.
Jest to mały pies z bardzo dużą energią w sobie i trzeba ją gdzieś rozładować i trzeba ją rozładować na spacerach. Potrafi mi dać tak w kość, ale z drugiej strony to ma swoje również plusy, ponieważ jest mi troszeczkę mniej, e, niedużo, jeden rozmiar, ale jednak, więc e,
Jesteś
Kirusia daje radę. Cieszę się. A z drugiej strony zrobiło się to tak bardzo naturalnie, samoistnie, bez diety, bez kombinowania, bez zastanawiania się, więc super. No. Więc to takie podsumowanie. Dzisiaj otworzymy jeszcze kalendarz adwentowy z trzema okienkami. Wiem, przepraszam. Eee...
Czasami myślę,
Dupa ze mnie, a nie vlogerka. Wiem, no przepraszam was, przepraszam najmocniej, że te vlogmasy nie są codziennie. <coughs> Ale tak jak mówię, koniec roku jest ciężki. No, trochę się zastanawiam, czy to nie jest taki mechanizm obronny, aby nie myśleć, aby nie zastanawiać się, aby nie dać ujścia emocjom, to czy nie wrzucam się w wir pracy.
moja rodzina ginie.
Może tak być. Boże.
Nie wydajesz mi się.
Autoterapia. Na żywo.
Doceniam to.
Standard, standard, standard yy, mojego umysłu. Gadałam dużo i nie włączyłam play. Powtórzę. Tu mamy, moi drodzy, gniazdo Kiry. Kira jest strasznym bałaganiarzem. Jeszcze większym niż ja, a to naprawdę jest wielka sztuka, level mistrzowski już jak nie, nie wyżej. Co wieczór chowamy jej wszystkie zabawki, poza jedną, do jej worka i zostawiamy, zamykamy worek, ściągamy go. Rano wstajemy, zabawki są na całym mieszkaniu porozrzucane, po, e, przewracane, wyciągnięte z worka, worek leży na boku. Myślimy, że chyba najrozsądniej będzie zostawić jej dosłownie z pięć sześć zabawek, a resztę schowamy je gdzieś do szafy i będziemy je rotować. No, chyba innego wyjścia.
Chyba źle otworzyłam.
Nie, dobrze, to jest góra. A, źle otworzyłaś.
No, mówiłam, że. To to są takie zestawy, wiesz?
Uhuhu. Nie wiem, nie widać.
Czekaj, czekaj, bo...
Pokazuję prezent, który dostałam świąteczny od szefa. Szefie, jak ty mnie znasz. <laughs> Raczej Kuby, bo to nie jest akurat moje. O, kawka. Dużo słodyczy.
Ale przyjemny upominek.
Mega fajny. Więc tak wyglądają paczki świąteczne. Wczytam pierwszy. O. Zemdlała pani choinka. Przydźwigałam. Boże, jakie to było ciężkie. Musiałam sama to przytrykać i to kawał drogi. Ale udało się. Nie wiem, czy dziś, czy jutro będę sprzątać w pokoju, bo jak widzicie, to jest straszny pierdolnik przez tę pannę. I zrobimy świąteczną atmosferę chociaż tutaj. Eee, łóżko przyjdzie dopiero po nowym roku, jak się dowiedziałam. Troszkę szkoda, ale spoko, poczekamy. Więc myślę, że to jest dobre miejsce na choinkę. Tak, Kiru? Ciekawa jestem, jak ty będziesz reagowała na choinkę ze światełkami i bombkami. No, ale na razie zemdlała. Kto zgadnie, gdzie jestem i dlaczego? Moi drodzy, jestem w Spale. Dobrze mówię?
Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Nie wiem, gdzie jesteśmy. Gdzieś wylądowaliśmy w województwie łódzkim, w hotelu prezydenckim. Wdzięczna nazwa.
Pokażemy, zrobimy mały room tour później, jak będziemy wychodzić z hotelu, pokażemy, jak wygląda. Teraz siedzimy, czekamy na kolację, będzie gąska. U Kuby będzie stek, a tak w ogóle to mój mąż zjechał już na święta. Trochę niespodzianie to była strasznie dziwna i niejasna dla nas sytuacja. Zawirowań było co niemiara. Myślę, że na spokojnie, jak już będziemy w hotelu, to ja spróbuję opowiedzieć, co tam się zadziało. Kuba miał w ogóle dopiero za tydzień przyjechać, a tutaj dzień dobry, mąż przyjechał. Fajnie. Mężu poszedł do toalety się myć już w toalecie, a nawet w łazience. Więc czas na room toura. Orcia w kiecuni od Karko. Tu mamy ścianę, która jest w fototapecie jakiejś dziwnej. Tu mamy wieszaczki. Tu mamy orcie z lustrem. A tu mamy dosyć duże łóżko, które jest dosyć nieprzy... słabo przygotowane, ale spoko. Tu mamy szafę lustrzaną. Jeszcze raz się pokażę. Dzień dobry, moi drodzy Państwo. Tu jest duża przestrzeń czarna z telewizorem płaskim. Miejsce do pracy. Telefon. I tu jest okno, już nie będziemy odsuwać. A tu mąż zostawił lekki bałagan. Ja zresztą się do niego też przyczyniłam moją torebką. Zestaw do kawy. Woda. Solone orzeszki. I tyle.
A hotel się nazywa Prezydent, blisko natury, trzygwiazdkowy, restauracja Gęsi Wino. Jak widzieliście, kolację spędziliśmy przy bardzo fajnym jedzonku. No dobrze, a teraz spróbuję Wam powiedzieć, co tu się w ogóle od Jania Pawliło. Przez ostatni tydzień mieliśmy bardzo, bardzo duże zamieszanie. Kubiaba miał nie zjeżdżać, miał zjechać dopiero przed dzień Wigilii, co było dla nas akceptowalne. Zaraz po świętach miał wrócić do pracy, na Sylwestra zjechać i później przyjechać na urlop taki troszkę dłuższy. Spoko. Nagle mój mąż w nocy dzwoni. Basia, Basia, Basia. Jadę do domu, załatw bilet. I jest takie, o kurde. Pierwsza w nocy. Okazuje się, że Jakubek tydzień wcześniej przed świętami zjeżdża. Już jest w domu. Tu załatwiamy pewne formalności i takie, powiedzmy, że no, prywatno-formalno-służbowe sprawy. No nie będę wchodziła w szczegóły, no kropka. Przy okazji wpadłam po drodze do Karoliny. Zostawiłam prezenty gwiazdkowe, więc <laughs> już nie zobaczycie, co im kupiłam, bardzo żałuję. E, aczkolwiek pokażę prezenty, które przyjdą dla Kuby, dla e, mamy i dla pana taty. Pan tata zaszalał tym razem, z, w pół sklepu ryb, z wędkarskiego sobie zażyczył, ale spoko. Mm. No i co, moi drodzy? Święta coraz bliżej. Został nam równo, równo zostało nam pięć dni do Wigilii. Będzie to ten moment, w którym będziemy sobie życzyć zdrowych, wesołych i spokojnych świąt. U nas jak zawsze musi się coś zadziać. Okazało się, że w izolacji z pozytywnym wynikiem, sami wiecie czego, jest teść i teściowa. Na miejscu mają opiekę. Aczkolwiek zawsze, zawsze musi się coś zadziać takiego, że wchodzi w człowieka stres, wchodzą nerwy, wchodzi niepokój, wchodzi takie niepewne jutro. Teść nie czuje się dobrze, teściowa też nie czuje się dobrze, natomiast nie ma tragedii, nie dzieje się nic takiego, co by wymagało hospitalizacji. Aczkolwiek, wiecie, ja mam takie trochę poczucie niesprawiedliwości i tego wszystkie plagi egipskie na mnie spadają i że życie mnie trochę wali po łbie z każdej strony. Wiem, że nie jest to tylko moje odczucie, że wiele i wielu z Was również ten ostatni rok tak odbiera, że to, co mogło się zepsuć, to, co mogło się stać, to się dzieje. Nie wiem, czemu tak jest, nie chcę się nawet nad tym zastanawiać. Ostatnio jestem w dobrej formie psychiczno-fizycznej, więc Nie będę się nad tym pochylać, nie będę się nad tym skup-, ska-, skupiać. Po prostu nie. No dobra, tu stawiamy kropkę. Dzisiejszego vloga kończę. Jutro spotykamy się na śniadaniu.